Jak widzicie, jestem w bazie. Wróciłem po tej ostatniej ekspedycji. Ale jeszcze troszkę terenu badałem. Tak więc teraz w skrócie opiszę, co robiłem poza anteną i jaki jest plan na dzisiaj. Ale jak tytuł streamu mówi, będzie to ekspedycja. Ja już jestem tak naprawdę przygotowany do tejże ekspedycji. Czyli tak naprawdę za chwilę ruszamy. Ale dokąd? Zobaczmy. Po pierwsze, mapa. Ta wschodnia mapa, ostatnio, jak pamiętacie, szukaliśmy połączenia lądowego z wieśniakami, które jest. Moglibyśmy tych wieśniaków stąd, tędy przywlec aż do naszej bazy, co byłoby jednak dość upierdliwe, ale wykonalne. Jednak ja zbadałem także tereny tutaj na wschód, w poszukiwaniu głównie wiosek, tak żeby znaleźć kapłana, którego wciąż brakuje. Wioski takiej nie znalazłem, ale znalazłem dwie ciekawe rzeczy. Po pierwsze, świątynię w dżungli, gdzieś tutaj. I dzisiaj tam ruszamy, żeby ją zbadać. Możemy tam znaleźć złoto, możemy znaleźć urządzenia mechaniczne, których nie potrafimy wytworzyć. Kto wie, być może znajdziemy także naczynie smoka kolejne. Zobaczymy. Manweru, wielkie dzięki za przedłużenie suba. Trzeci miesiąc, bardzo się cieszę na twoją współpracę z innym kanałem i mam nadzieję, że zyskasz dzięki temu nowych widzów. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że nasze obydwa kanały, no, które są zbliżone wielkością, powinny na tym dobrze wyjść. Czyli tak, pierwszy cel ta świątynia w dżungli, ale tu dalej znalazłem w końcu tą zaginioną bazę. Nie wiem, czy pamiętacie. Mieliśmy bazę w dziczy. Tam w pobliżu także była wioska, w której niestety chyba wytępiłem większość wieśniaków. Nie miałem wtedy oczywiście urny dusz, ale były tam marchewki, a więc rośliny uprawne, których jeszcze nie posiadamy. Tak więc, patrzę, no, ja widziałem okolicę, która wyglądała identycznie jak tamta, ale samej bazy nie znalazłem, ale jej poszukamy. Ona gdzieś powinna być dalej na wschód, podejrzewam. I w tym celu przygotowałem kolejną mapę, którą aktywujemy, kiedy dotrzemy do tego sektora. Tą mapę także zabierzemy. Tego nie potrzebujemy. Dla nawigacji, jeszcze na chwilę spójrzmy. Właśnie, nie musimy iść. Nie musimy odbywać tej podróży, przynajmniej na powierzchni, ponieważ ja zbudowałem skrót przez portal, który jest gdzieś tu, jest bardzo blisko tej świątyni. Czyli tak naprawdę za chwilę będziemy w świątyni w dżungli. Okej, tak więc ruszamy. Być może... Okej, jeszcze jedną rzecz zrobię, moi drodzy. Zegarek by się przydał. Okej, jak widzicie, portal się rozrasta. Teren zaczyna się coraz bardziej zmieniać. Coraz więcej tego netherracku.
W laboratorium ktoś tam pytał, na razie nic nie robimy. Być może tu przyprowadzimy jakieś inne zwierzę. Zobaczymy, na razie nieużywane. I dobra, idziemy przez portal. A, mleko mogłem... A dobra, już mniejsza z tym. Mam mikstury. Mikstury powinny nas uratować, gdyby jadowite pająki nas zatruły. Okej, co do bazy w Netherze, to... No mamy tutaj, to są wyrośnięte już te grzyby. Ale tu mam ich pełno, tak więc... Spoko. Krwawe drzewo jest doskonałe. Ono bardzo szybko rośnie. Dużo szybciej niż normalne drzewa. To jest doskonałe źródło drewna. I poza tym mamy też te trociny, nie? Z których możemy wydobyć duszę. Czy to jest bardzo dobra opcja. Ja tu regularnie ścinam te drzewo i no mam pełno drewna. Sporo glowstone'u, który wydobyłem podczas tworzenia tego skrótu. I zobaczmy tutaj na chwilę, czy być może tu wpadnie jakiś pigmen. Ale tak jak mówiłem, ja tu nic na razie nie zmieniałem, jeżeli chodzi o tą pułapkę. O, gasty, kurde. Jesteśmy za szkłem, tak więc nas nie zaatakują. I zobaczmy tylko tutaj, czy coś tu wlazło. Słychać pigmenów, ale... A, dobra, o, są. Są, są. Tylko są chyba agresywni i kiedy są agresywni, to tak chętnie nie wpadają do dziury. A zobaczmy, być może uda nam się sprowokować któregoś. No, wpadać tu. Dawać. O, jest. Dobra. Jej, dobra, czas no przygnieść go do piły mechanicznej, zobaczmy. Na razie to nie jest zautomatyzowane, ale to jest tylko kwestia, no, troszkę roboty. Ale nie zrzucili złota, jedynie zgniłe mięso. Dobra, na razie to ignorujemy, idziemy do skrótu. Tak więc skrót oczywiście w górnej części Netheru. Polish Milk miałem pokazać spaczenie? Pokazałem to wzgórze. Okej, tak więc poprzedni skrót mamy tu. Mieliśmy tu. I tym razem idziemy tu, na wschód. Nie wyłożyłem tego w sumie.
Nie powykładałem tego kamieniem, tak więc może to troszkę trwać, niestety. Bo jest to dość daleko. Jednak. No jednak ta podróż nam zajmie tutaj minutę, półtorej, a gdybyśmy szli na powierzchni, to byłoby pół godziny, jak nie lepiej. Czyli ten skrót i tak zdaje egzamin. I nieźle to przyspieszy. Kezy, rozsierdzasz się wewnętrznie, jak widzisz takie bzdury. Jakie? O co ci chodzi? Okej, czyli najpierw wschód, potem odrobina na północ. I, a właśnie, ja miałem nieudaną próbę robienia tego skrótu, ponieważ jeden z portalów, który postawiłem, chyba był zbyt blisko i prawdopodobnie pod oceanem. Tak, raczej na pewno pod oceanem był. Ale jest tam pewien bonus, zresztą zaraz zobaczymy. Najpierw przejdziemy przez ten nieudany skrót, przez ten portal, który jest gdzieś tam pod ziemią, głęboko pod oceanem, ponieważ tam mamy kilka ciekawych rzeczy do wydobycia. Ja na razie tego nie robiłem. Aha. Chwila, czyli to jest ten finalny portal, a tu powinien być ten skrót. Znaczy ten poprzedni. A, tak, musimy się cofnąć troszkę. I tutaj. Przejdziemy przez ten portal. Tam może być niebezpiecznie, tak więc przygotujmy mikstury. Tak na wszelki wypadek. Nożyce są. Pochodnie. A, zegar na razie. Zresztą dobra, niech będzie tak. Łopaty chyba nie potrzebujemy. Tak, bo wyjdziemy w jaskini. Głęboko pod ziemią w jaskini. To jest pod oceanem. Czyli no tu musimy się mieć na baczności. Ja próbowałem się wykopać na powierzchnię, ale wybudowałem szyb pionowo w górę, postawiłem drabiny i niestety wkułem się do dna oceanu, który wymył te drabiny. Tutaj ten trik z Minecrafta nie działa. I niestety to straciliśmy, ale patrzcie, co my tu mamy. Redstone, złoto, lapis. Ja to szybko wydobędę. A, tylko nie mamy diamentowego kilofa, tak więc nie mogę niszczyć bloków. To jest minus. Ale to, co wystaje, możemy wydobyć.
Okej, właśnie o to mi chodziło, tu jest niebezpiecznie. Nie ucierpieliśmy jednak jakoś strasznie. I miejmy w pogotowiu w sumie nożyce. Też niezłe źródło obsydianu, jak widać. Tak, tylko to może będzie, wiecie co, jednak na osobną ekspedycję materiał. Bo tu jest jednak troszkę niebezpiecznie. Trzeba się na tym mocno skupić. Na razie skupmy się na naszym obecnym celu. Tak, bo to trzeba grodzić, oświetlać, tak żeby no, w rozsądny sposób na spokojnie to miejsce badać. Ale no mamy tutaj potencjalnie sporo redstone'u, sporo złota. O, tu mamy złoto. Dobra, idziemy. Starczy już tego. I dobra, idziemy tam do tego portalu, który jest nieco dalej. A, nie mogłem spojrzeć na zegar, kiedy tam byłem. Bo to może być noc w sumie. I też niestety minus tego skrótu jest taki, że on jest na nabrzeżu. A wiecie, co może się dziać, co portal robi z kałamarnicami? Tak, niestety portal w pobliżu oceanu potrafi przemienić kałamarnicę w gasty na powierzchni. Czyli to może być troszkę niebezpieczne. Środek dnia, okej. Dobra. Czyli jesteśmy tu. Spójrzmy na mapę. I strzałka pokazuje, gdzie jesteśmy. Jesteśmy bardzo blisko tej świątyni. Ona jest gdzieś w tej dżungli tutaj. Gastów nie widać, ale tak, tu mogą się pojawiać gasty, bo jest głęboko. Okej, wieczór, czyli musimy szybko dotrzeć do świątyni i się w niej zabunkrować. I spędzimy tam chyba noc, niestety. I najszybciej będzie tam chyba dotrzeć łodzią, bo ta świątynia jest... Mam łódź, okej, mam. Świątynia jest na brzegu. Czyli zróbmy coś takiego. Szybko, zanim wieczór nadejdzie, żeby kałamarnice nas nie wciągnęły na dno. Świątynia jest na brzegu. Tu. Jak widzicie, jesteśmy bardzo blisko. Świątynia jest na nabrzeżu. Ale Pająki mogą być obecne. No na bardzo duże prawdopodobieństwo. Jadowite pająki, przypominam, które są bardzo niebezpieczne. Czyli plan jest taki, żebyśmy się szybko wkuli do środka i zamknęli po prostu wewnątrz. Czyli przygotujmy ziemię do blokowania. I teraz tak wypatrujmy tu potencjalnych pająków. Zbliżmy się. W świątyni zapewne jest ciemno jak cholera, czyli tam mogą być potwory. A dobra, gdyby udało nam się szybko tu wkuć. O! Dobra. Czyli tak. I blokujmy to od razu. <gasps> Naczynie smoka! Uuu! Wow, mamy drugie naczynie smoka. To już jest sukces. Ale tak, zanim zaczniemy to dokładnie badać, musimy to wszystko zablokować. Te pająki są małe, one przez te okna potrafią wejść. Czyli wszystko to trzeba poblokować. Okej, łopata jednak się przyda. Okej, naczynie smoka to już jest naprawdę, to jest bardzo dobry skarb. Bo tego potrzebujemy na handel, ale moglibyśmy też użyć do pułapki i mieć jeszcze więcej doświadczenia. Mamy też te bloki rzeźnickie, które też mają swoje zastosowanie. Okej, czy tu jest jakaś dziura? Nie. Okej, możemy to wydobyć. I oczywiście smocze naczynie. O, które miało w sobie troszkę doświadczenia. Dobra, zobaczmy, czy jest coś na dole. Też uważajmy na pułapki. Bo mogą tu być jakieś pułapki. Czy jakiś linek wypatrujmy tutaj, ale nic nie widać na razie. Potworów też nie słychać, czyli to jest dobry znak. Weź stół ofiarny? Okej, nie wiem, o co chodzi. Chodzi o to? O bloki rzeźnickie, tak? O, dobra, te ładne bloki możemy wydobyć. I tam być może coś ciekawego jest, ale zobaczmy najpierw tu. Okay, to wygląda tak, jakby tu mogła być pułapka, ale chyba nie ma. Okej, jest skrzynia. Zobaczmy, co w niej jest. Uuu, okej. Złoto! 7 sztabek. No nie pogardzę. Nie pogardzę. A, kurde, to jest sporo złota. Ale właśnie, tu jeszcze coś powinno być. Tu powinna być komnata. Czyli spróbujmy się tu przekuć.
Ta dźwignia do smoczego naczynia nie jest zbyt wiele warta. To tam nie ma co jej brać. Ok, czyli tych ładnych bloków sobie użyjemy do upiększenia naszej bazy. O, mamy jeszcze jedną skrzynię. Wow, diament! Okej. Dobra, jestem zadowolony. Tak, kurde, no diament! Co tu dużo gadać, diament. Ale też liczyłem na jakieś urządzenia mechaniczne, ale chyba nie, chyba tu nic nie będzie. Jak się tu przebijemy, to mamy już to. Okej, tego kamienia też mogę troszkę zabrać. Nie, tu już są te schody. Okej, mi się wydaje, że są dwa szablony, że tak powiem, tych świątyń dżunglowych i na taki szablon już natrafiliśmy. Właśnie w takiej świątyni znaleźliśmy poprzednie naczynie smoka. Czyli tu jest naczynie smoka i skrzynie, ale nie ma urządzeń mechanicznych, najwyraźniej. No ale cóż, tak czy inaczej jestem zadowolony. Jak cholera. Nie no, diament, 7 sztabek. Jest naprawdę spoko. I teraz tak, no niestety musimy tu poczekać na poranek. Też jestem ciekaw, czy w tej chwili gasty się w okolicy generują. Kusi mnie, żeby wyjrzeć przez okno, ale wtedy ryzykujemy atak jadowitego pająka. Czyli wiecie co, poczekamy, moi drodzy, do poranka. Bo no tu jednak jest niebezpiecznie jak cholera. Czyli plan. Plan taki, że wrócimy do portalu. Ja do skrzyni włożę niektóre cenne rzeczy. No głównie to złoto i diament. I potem... Gdzie jest ta mapa? Tu. I potem wyruszymy na wschód w poszukiwaniu tej zaginionej bazy. Bo w pobliżu tej bazy była po pierwsze wioska, której do końca nie zbadaliśmy i być może tam wieśniacy jacyś przetrwali. Ja nie pamiętam, czy tam był kościół, ale tam ta wioska była dość duża. I w tej bazie mamy też marchewki. To jest... No, marchewek jeszcze nie mamy. Czyli to będzie kolejna roślina uprawna. No, przydałoby się. No, ale zaraz zobaczymy. Okej, ja te pochodnie mogę zabrać w sumie, bo już tu nie wrócimy. I którędy my tu wyszliśmy? Tędy chyba, nie? Bo chciałbym być... O kurde! Okej. Nie, to nie jest dobry kierunek. Czyli mamy truciznę, która powoduje głód, odbiera troszkę zdrowia. Ale spoko, mamy mikstury. Poczekajmy jeszcze chwilę, żeby słońce wzeszło.
W sumie to ja mogę nawet... Dobrze było pozabijać te pająki zawczasu. Gdzie jest ocean, cholera jasna? W tym kierunku też go nie ma. Bo chcemy jak najszybciej biec... A, tędy się wkułem, nie? Bieg to będzie bieg do oceanu, jak najszybciej. Czyli no musimy tu przebiec. W sumie to przygotuję też łódź i żagiel. Poczekajmy jeszcze chwilę, bo mogą być kałamarnice, zwłaszcza że pada. I ciekaw jestem, czy jakieś gasty się w nocy wygenerowały. To jest bardzo dobre pytanie. To będzie niemiłą niespodzianką, jeżeli będziemy ostrzeliwani przez gasty, to może być ciężko. Dobra. Okej, biegnie za nami pająk. Albo i nie, albo nie. Może i nie. Dobra. Tak, pająk, pająk. A, kurde! Cholera jasna, dobra. Nie atakuję go, kurde! A, kurde, no. A, to bez sensu. Nie można najwyraźniej atakować z łodzi. No, pięknie. Jeszcze jesteśmy w dżungli. Czyli za chwilę będzie kolejny zgon. Ale chwila. Kurde, może jesteśmy w tym samym miejscu? To byłby niezły fuks, ale mamy tu dżunglę i tundrę. Tam też mieliśmy dżunglę i tajgę. Wypatrujmy oceanu. Kurde, byśmy odzyskali przedmioty. Ach. Tylko teraz nie zginąć. Tu też mogą być pająki. Dobra. No nie, mam taką ślepą nadzieję. Byliśmy już w tym miejscu, bo tu teren się nie generował zbyt długo. A, tylko teraz znaleźć... Żeby się przekonać, czy faktycznie... Gdzie tu jest ocean? Dobra, mamy tu dwa kierunki do wyboru. Ten albo ten. Dobra, pójdźmy najpierw tu. Mamy cały dzień. Ale kurde, by się przydało odzyskać te przedmioty. Kurde. Bo naprawdę mam taką cichą nadzieję, że jesteśmy w tej okolicy.
Ale nie, dobra, musimy iść, nie, w tym kierunku jednak. Jeżeli to jest faktycznie to miejsce. Tak, mówiłem, że to będzie niebezpieczna wyprawa. Mówiłem. Okej, to lekcja dla mnie. Nie można atakować z łodzi. Tego nie wiedziałem. No kurde, czy to jest to miejsce? Nie, tam są góry. Kurde. Tam nie było gór.